Dzień dobry, witam Was w Strong Poniedziałki. Przygotowałem dla Was dzisiaj kilka ćwiczeń na poranne rozciąganie. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś psy, które zawsze po przebudzeniu rozciągają się. Powinniśmy wziąć z nich przykład. Rozciąganie pomaga nam rozruszać nasze stawy, mięśnie, które podczas snu mogły się trochę zastać. Pomaga również pobudzić nasze krążenie krwi, ale także wpływa bardzo dobrze na naszą koncentrację, skupienie i na ogólne funkcjonowanie całego organizmu po przebudzeniu. Także nie przedłużajmy i zaczynamy. Zacznijmy powoli, nie wykonujmy gwałtownych ruchów, wszystko robimy płynnie. Unosimy w górę nasze ręce. Wdech nosem. Opuszczamy wydech ustami. Jeszcze dwa razy. Wdech nosem i wydech ustami. Góra i dół. Świetnie. Wznosimy ręce do góry, krzyżujemy nasze kciuki i powoli wykonujemy skłon. Raz w prawo i raz w lewo. Prawo i lewo. I jeszcze po jednym razie. Raz w prawo i w lewo. Świetnie. Możemy się jeszcze zatrzymać na trzy sekundy z prawej strony i chwilę przytrzymać z lewej. Świetnie. Teraz możemy oprzeć dłonie na naszych biodrach i powoli kołyszemy biodrami raz w jedną, raz w drugą stronę. Świetnie. Możemy teraz złapać nasze kolano i przyciągnąć je do klatki piersiowej. I druga noga. Przy okazji poćwiczymy naszą równowagę. Super. I jeszcze raz. Lewa. Przyciągamy delikatnie do klatki piersiowej. I prawa noga to samo.
Bardzo dobrze. Teraz złapiemy za naszą stopę z tyłu. Pamiętajmy, aby kolana mieć blisko siebie i przyciągamy piętę do pośladka. Rozciągamy nasz mięsień czworogłowy uda. To samo druga noga. Pamiętajmy, kolano blisko kolana, postawa, proste plecy i przyciągamy piętę do naszego pośladka. Świetnie. Teraz unosimy ręce w górę i opuszczając wykonujemy skłon w przód. I w górę wdech nosem. Opuszczamy wydech ustami. Góra, wdech nosem i opuszczamy wydech ustami. I jeszcze raz. Wdech nosem i wydech ustami. Możemy teraz delikatnie pokołysać z nogi na nogę. Ręce luźno. Świetnie. Prostujemy się. Teraz zrobimy delikatne skręty tułowia. Jedna ręka na klatkę piersiową i drugą odwodzimy. Głowa cały czas za ręką i staramy się obrócić za siebie. Powrót i zmiana ręki i druga strona. Powrót i teraz w prawą stronę. I jeszcze jeden raz. Prawa i lewa strona. Bardzo dobrze. Teraz oprzyjmy ręce na naszych biodrach i tyle, ile jesteśmy w stanie. Przechylajmy się delikatnie do tyłu. Powrót. I jeszcze raz. Można delikatnie ugiąć kolana. Bardzo dobrze. Powrót. I ostatni raz.
O, świetnie. Bardzo dobrze. Teraz stańmy sobie w szerszym rozkroku i starajmy się wykonać skłon raz do jednej, raz do drugiej nogi. I hop, można się delikatnie oprzeć na nodze. Prostujemy. I druga noga. Powrót. I jeszcze dwa razy w jedną. I dwa razy w drugą. Hop. I hop. Wracamy. I na koniec jeszcze wykonajmy sobie kilka wdechów. Do góry dłonie. Wstajemy na palce, mocno sięgamy w górę, wyciągamy się. I powrót, wydech ustami. I jeszcze raz. Ręce w górę mocno, wyciągamy się jak najdłużej, jakbyśmy chcieli sięgnąć sufitu. I wydech ustami, powrót. Dziękuję bardzo za wspólne rozciąganie. Ja już czuję się o wiele lepiej. Czuję, że jestem gotowy do pracy. Także jeszcze łyk wody. Życzę miłego dnia i mam nadzieję, że tym akcentem aktywnie wejdziemy w tydzień i będzie to dla nas codziennością.